Cześć! Jeżeli szukasz pracy i chcesz wiedzieć, w jaki sposób znaleźć swoją idealną pracę przy pomocy kreacji rzeczywistości, to ten materiał jest właśnie dla Ciebie. Jest to materiał, który nagrałem dla mojej grupy Hakerzy Rzeczywistości na Facebooku. Natomiast jest on o tyle fajny, że postanowiłem umieścić go też na moim kanale YouTube zprzepływu, żebyście mogli też z nim się zapoznać. Ja nazywam się Jan Pawlak, a to jest kanał zprzepływu. Zapraszam Cię do obejrzenia tego materiału. Dostałem trochę wiadomości od Was, troszkę informacji. Natomiast tak bardzo na świeżo akurat, kiedy przygotowywałem się do tego, żeby wrzucić właśnie jakiegoś kolejnego live'a tutaj na grupę, napisała do mnie jedna osoba. Nie będę tutaj mówił kto, bo skoro ktoś pisze do mnie prywatnie, to nie będę mówił sam. <laughs> W każdym razie ruszył temat się odnośnie pracy. To jest coś, co bardzo często pada w zapytaniach do mnie. Tak naprawdę są takie trzy filary, które gdzieś tam zawsze się pojawiają. I to są relacje, to jest praca i to są pieniądze. I chciałbym tutaj powiedzieć właśnie o tej pracy, w jaki sposób podchodzić do tego, w jaki sposób można nawet nie tyle szukać, co tak naprawdę ustalić sobie te warunki do znalezienia tej nowej pracy. Dlatego, że jeśli chcemy taką pracę, jakiej, o jakiej marzymy, chcemy czegoś konkretnego, to tak naprawdę zależy nam na tym, żeby ustalić ten warunek końcowy. Kłania się tutaj tak naprawdę inżynieria wsteczna w tym wszystkim. I e, jeśli szukamy czegokolwiek, co chcemy uzyskać, to nie określamy tego od początku tej drogi, to może trochę dziwnie zabrzmi, ale tak działa moja metoda i dlatego ona działa, podejrzewam, że nie określamy od początku tego, czego chcemy, tylko określamy finał, którego oczekujemy. I przez inżynierię wsteczną, określając finał, którego oczekujemy, to wtedy właśnie zaczyna działać. Wtedy to wszystko wchodzi w ruch i dostajemy dokładnie to, czego chcemy, czego oczekujemy. Jeśli szukamy pracy, to warto zastanowić się nad wszystkimi aspektami, nad którymi, na, na których szczególnie nam zależy. I to się tyczy każdego z aspektów. Po pierwsze, zarobki. Po drugie, atmosfera. Po trzecie, czy ta praca jest jakąś konkretną pracą.
Kolejna rzecz. Witam, witam, hej. Kolejna rzecz. Czy ma spełniać jakieś szczególne warunki, na których nam zależy? Czy jest jakiś aspekt, który chcemy tam osiągnąć? Czy jest jakiś aspekt, którego chcemy uniknąć? I teraz odnośnie tego unikania, ponieważ ja zawsze mówię, żeby nie skupiać się na tym, czego chcemy uniknąć, tylko na tym, co chcemy osiągnąć. Dlaczego? Dlatego, że... Witam, hej, hej. <laughs> Dlatego, że wszystko, czym rezonujemy w trakcie naszej kreacji, to przyciągamy do siebie. Więc jeśli będziemy myśleć o tym, czego nie chcemy, to niestety, <laughs> ale zadziała to w taki sposób, że nie wyrezonujemy tego, że nie chcemy tego, tylko wyrezonujemy częstotliwością tego, co właśnie, o czym właśnie myślimy, czyli będziemy przyciągać to zamiast oddalać od siebie. Czyli jeśli chcemy czegoś konkretnego i na przykład jest jakiś aspekt, którego nie chcemy, to na przykład powiedzmy, że nie chcę, żeby w takiej pracy na przykład musieć pracować po dwanaście godzin. To nie myślimy o tym, że nie chcę pracować po dwanaście godzin, tylko myślimy konkretnie, tak? Czyli aspekt pozytywny tego. Chcę w tej pracy pracować dziennie na przykład po osiem godzin dziennie, przez pięć dni w tygodniu. Konkretnie, tak? I teraz e, dlaczego mówiłem też o tym wcześniej, żeby nie myśleć od początku do końca, tylko od końca do początku? Dlatego, że nie zależy nam na tym, żeby określić e, stricte tych punktów poszczególnych, które coś nam stworzą, tylko żeby stworzyć obraz całkowity, który jest wynikiem tych wszystkich punktów. I owszem, możemy zrobić tak, że niektórzy na przykład mówią o takich metodach, żeby spisywać sobie. Ja bardziej to biorę pod uwagę nie spisywania różnych rzeczy, czyli na przykład chcę pracować osiem godzin, chcę pracować pięć dni w tygodniu, chcę zarabiać dziesięć tysięcy netto, chcę mieć fajne biuro z jednym biurkiem, żeby nikt mi tam pod biurkiem nie łaził. Bardziej chodzi o to, że ok, początkowo możemy sobie wypisać rzeczy, na których nam zależy, ale bardziej skłaniałbym się do spisania czegoś w rodzaju, powiedzmy, scenariusza filmowego. Dlatego, że no, tak ja tak troszeczkę podchodzę do tego i do tej całej naszej rzeczywistości, która się objawia, że jest ona wynikiem po prostu scenariusza, który się określa przez nas i on się realizuje. Czyli jeśli szukamy czegoś, to patrzmy na sam koniec. Czasem są takie filmy, które ja bardzo lubię osobiście i chyba u Quentina Tarantino kojarzę właśnie taki sposób rozpoczęcia filmu, że najpierw wrzuca taką zajawkę czegoś, co już się zdarzyło gdzieś w dalszej części filmu I dopiero wchodzi od początku cały scenariusz, rozwija tą sytuację do tego momentu. Czyli na początku wrzuca coś, co chce pokazać, że to może zainteresować odbiorcę, tak? I odbiorca będzie w oczekiwaniu takim na to, w jaki sposób to się rozwinie do tego miejsca. I w kreacji trochę właśnie o to chodzi, żeby zacząć od końca, czyli jeśli myślę o mojej pracy idealnej, to przede wszystkim trzeba by sobie odpowiedzieć na pytania, jak chcę się czuć w tej mojej pracy idealnej. Czyli wyobraź sobie, jaka ona jest. Wręcz nawet możesz zamknąć oczy i przetwarzać sobie w głowie, projektować wręcz, jak wchodzisz do tej pracy. Wchodzisz powiedzmy do biura. Widzisz, jak ono wygląda, kto tam pracuje, kto się z tobą wita, jakie tam panują warunki. Czyli wszystkie te rzeczy, które mogłyby wpłynąć na wizerunek tej pracy, powinniśmy tam zawrzeć, aby móc to poczuć w naszej wizualizacji. I to nie robimy dlatego, żeby samą wizualizację przeprowadzić, tylko żeby poczuć to, jak będziemy się czuć w trakcie odtwarzania takiej sceny. Bo to nie określenie warunków jest najważniejsze, a poczucie tych warunków. Dlatego cały czas trąbię o emocjach. Emocje są najważniejszą rzeczą. Po prostu ever. O, witam, witam. <laughs> Jeśli chodzi o tą naszą pracę cudowną, to tak jak powiedziałem, wejdźmy do pomieszczenia. Zobaczmy, jakie tam panują zapachy wręcz. Jaka jest atmosfera, co tam słychać, co widać, jak się tam czujemy. Ze szczególnym nastawieniem na to, jak chcemy się tam czuć. Próbujcie omijać coś takiego, żeby w takiej scenerii wdawały wam się aspekty z poprzedniej pracy. To jest częsty problem przy kreacji nowej pracy, gdzie ktoś chce uzyskać coś nowego, fajnego i nie może, ponieważ wraca aspekt tej starej pracy. I to poczucie takiego niespełnienia w tym, w czym jesteśmy teraz, na przykład w tej pracy, w której jesteśmy, albo w którejś z poprzedniej pracy. Często jest też coś takiego, że mamy taką blokadę trochę i takie dziwne przekonania, że tak, w jednej pracy miałem głupiego kierownika, w drugiej pracy też był dziwny, w kolejnej pracy to już w ogóle po prostu była jakaś tragedia. No to co, teraz pójdę do następnej i znowu będzie taki.
To jest pułapka, którą należy wyłapać u siebie, jeśli coś takiego zacznie nam chodzić po głowie i od razu ją skorygować. Jeśli przychodzi nam w trakcie kreowania takiej wizji, tej nowej pracy, coś właśnie takiego, co jest aspektem z poprzedniej pracy, czego nie chcemy, czego byśmy chcieli uniknąć, to od razu mówimy stop i tu mówię, że żadne inne słowo nie działa. To od razu przestrzegam, naprawdę to jest sprawdzone wielokrotnie, nic poza słowem stop nie działa. I stopujemy, dopóki ta wizja się nie zatrzyma, dopóki te myśli się nie zatrzymają i korygujemy od razu. Czyli jeśli na przykład, nie daj Boże, gdzieś by mi się tam zaczęły wkradać myśli, że kierownik jest zawsze jakiś, to trzeba sobie wyobrazić tego kierownika, jaki on jest wspaniały. Jak wchodzimy do biura i kierownik nas wita na przykład z szerokim uśmiechem, podaje nam rękę, pyta nas, czy chcemy się napić kawy, oprowadza nas po biurze, przedstawia nas wszystkich, pokazuje nam różne rzeczy, jak wspaniałym jest człowiekiem. Czyli robimy totalny swap w drugą stronę tej persony, tak? Wszystkie aspekty, które mogą wam się objawić właśnie w taki negatywny sposób, próbujemy totalnie obrócić w drugą stronę i wyobrazić sobie to, jakby to wtedy wyglądało, po to, żebyśmy mogli odczuć to, w jaki sposób my będziemy się wtedy czuć, jak będziemy doświadczać tego od tej drugiej strony. I e, jak przejdziemy cały scenariusz, czyli wyobrazimy sobie naszą tą idealną pracę, to na końcu zatrzymaj się na chwilę i skup się nad swoimi emocjami. Zauważ, jak się czujesz. Czy na pewno czujesz się z tym dobrze? Czy może coś jest nie tak? Jeśli coś jest nie tak, to spróbuj zauważyć, co ci nie pasuje. I koryguj to. Stop i korekcja. Jeżeli cokolwiek się dzieje nie tak, stop i korekcja. Od razu. Nie zostawiajmy tego, bo dzisiaj nawet rozmawiałem z jedną osobą na ten temat, że najlżejsze myśli, które czasem przechodzą nam przez głowę, bez zastanowienia, po prostu coś wpada, przemiele, wychodzi. Nawet dobrze nie pomyślałem, po prostu przeszło mi to przez głowę. <laughs> To jest zabawne, ale to są myśli, które najszybciej się wykreują. Tak to jakoś tak działa. <laughs> Czyli coś, co bezwolnie przetworzymy i puszczamy, zobacz, to po prostu przechodzi bez żadnego problemu, tak?
Nie przechodzi przez filtr, nie przechodzi przez blokady, po prostu przechodzi. I to się najszybciej kreuje. I zauważ, ile razy w twoim życiu takie rzeczy się zdarzały, że o czymś pomyślałeś króciutko i to nagle jest, bach, tak? Realizuje się. Jak często coś takiego się zdarzało? I na tym przykładzie możecie zobaczyć, jak szybko mogą się zdarzyć rzeczy, które po prostu gdzieś tam przeszły, a ile musicie się męczyć nad czymś, nad czym się męczycie, właśnie dlatego, że się męczycie, zamiast po prostu to przez siebie przepuścić. Z lekkością. Poczuć i puścić. Wracając do em, tego scenariusza odnośnie pracy. Na końcu powiedziałem, żebyś poczuła, poczuł tą emocję, w której jesteś. To jest najważniejsze. Poczuj to, jak się czujesz w tych warunkach, które właśnie sobie przetworzyłeś. Poczujcie to dokładnie. Spróbuj zapamiętać wręcz tą emocję i pobyć w niej chwilę. Z lekkością. Nie rób niczego. Nie rób nic na siłę. Pobądź w tym z lekkością. I staraj się, nawet jeśli ci się to uda, przypominać sobie wtedy, kiedy na przykład zaczniesz myśleć o pracy, zeruj wszystko i próbuj przypomnieć sobie to, jak się wtedy czujesz. Tak, po tym swoim wyobrażeniu tej idealnej pracy. Dlatego, że to jest ten moment, który kreuje. Są jeszcze inne szczególne war- <clears throat> przepraszam, inne szczególne warunki, które mogą na to wpływać. Natomiast no to powiedzmy, że nie chcę za bardzo też przedłużać tego live'a. O kurczę, już mamy piętnaście minut. <laughs> Ale to jest najważniejsze właśnie, żeby móc poczuć to, jak chcesz się czuć w tej nowej pracy. Czyli okej, aspekty są ważne, które mają to spełnić, ale tylko po to, żebyśmy mogli stworzyć ten ostateczny obraz tej pracy, w której chcemy się znaleźć. Jak to stworzymy, możemy to poczuć, jak się będziemy w niej czuć. I właśnie to, jak się w niej będziemy czuć, jest tym, co przyciągnie do nas tą pracę. A jeśli masz wątpliwości, czy to działa, to mogę tylko powiedzieć tyle, że osoba, która totalnie sceptycznie podeszła do tego sposobu, wręcz mi nie wierzyła, że to działa, w ciągu trzech tygodni dostała trzy propozycje pracy od nieznanych osób, nawet nie szukając tej, tej pracy. Także sami możecie sobie odpowiedzieć, czy to działa, czy nie. <laughs> Pierwszą propozycję odrzuciła, Ale kolejne dwie rozważa bardzo poważnie i za, za um, przepraszam, słowo mi uciekło. W każdym razie zanosi się na to, że będzie się wyprowadzać do innego miasta, żeby zmienić właśnie pracę. Także to działa, słuchajcie, i to wręcz nawet zauważam, że u osób, które sceptycznie podchodzą do takich rzeczy, czasami szybciej się to manifestuje niż u osób, które starają się to zrobić na siłę. Dlatego mówię z lekkością zawsze. Jak macie pytania, to pytajcie, bo to się rozgadałem. Póki co zakończymy na dzisiaj tego live'a. E, jakbyście mieli jakieś pytania, to standardowo proszę o pytania. <laughs> E, I widzimy się niebawem. A tymczasem miłego wieczorka. Do zobaczenia. Na razie, hej.